Nad Wardęgą pojawiły się czarne chmury po ostatnim face
Aha, tu bilety też działają. Tylko tyle powiem.
to face z Don Kasjo. Padły zarzuty o handlowanie Pandorą w trakcie negocjacji
Poczekajcie, bo tu jest fala deepfake scamów na youtubera.
Ostatnio na Instagramie jest wylew dobrze zrobionych przeróbek AI z polskimi twórcami, reklamującymi nielegalne kasyna. Ponoć ja zostałem do jednej z takich reklam użyty, tak samo Budda
Znany i szanowany Budda otworzył swoje kasyno, jest gotów rozdać 7 samochodów i 30 drogich nagród wszystkim aktywnym graczom.
Nie, no to jest gówno, nie? Te deepfake'i. Tylko że te deepfake'i, jeszcze jak zanim była era deepfake'ów AI, to pamiętam, że była taka reklama na kasynie, jakieś kasyno reklamowali na Facebooku, gdzie Rafonix niby się cieszył z jakiejś wygranej. Chuj, że to z jakiegoś tego było wyciągnięte. No teraz może nowe są i lepiej zrobione, ale kiedyś były, kiedyś też już coś takiego było, tylko to bardzo bardziej tandetne było zrobione. Wyślij mi GBS-ową walentynkę, skrót Fame 20. To mam to oglądać, tak? Psa oskarża Boxdela o sterydy. Dobra, oglądamy.
zostanie nagrodzonych. Teraz przegadamy kwestię ostatniej gali Fame 20. Mieliśmy tam wiele głośnych konfliktów oraz największy turniej freak fightowy o 2 miliony złotych. Ferrari i Krycha to była pierwsza walka wielkiego turnieju Fame, który nie zaczął się zbyt dobrze, ponieważ Amadeusz dostał kopniaka prosto w krocze w ciągu pierwszych 7 sekund. Po odczekaniu kilku minut dostał kolejnego kopniaka w jaja. Powiedział sędzi, że nie chce dalej walczyć, bo po prostu zwymiotuje i Krycha dostał dyskwalifikację. Ferrari w oktagonie, jak i w wywiadzie stwierdził, że Krycha zrobił to specjalnie.
Ja pierdolę,
Sędzi czy sędziemu?
ze strachu kopał w jaja. Idę kurwa żygać na zaplecze, zawiodłem się.
Z premedytacją powtórzył. On teraz robi minę, dobrą minę do złej gry, ale to mnie upokorzyło.
A widzowie w większości uznali, że werdykt jest bez sensu i że Krycha został oskamowany. Bo skoro Ferrari był niezdolny do walki, to z jakiej racji ma przechodzić dalej? Dostaliśmy też ciekawy opis badania jajecznego, które Ferrari odbył po walce. Jestem ciekaw, kto był lekarzem, który macał go po jajach.
Dobra, przyszedł lekarz, kurwa. Ja pierwszy raz facet, kurwa, maca mnie po jądrze. Mówię, nie no dobra, już, starczy, nie?
<laughs> I ten biseks.
Następna turniejowa walka była między Wiewiórem a Tańculą. Widać było, że Maksymilian bardzo dobrze się przygotował, bo zadał wiele celnych, mocnych ciosów w stronę rywala. Tańcula nawet padł na deski podczas walki przez dominację swojego rywala, który wygrał jednogłośną decyzją sędziów i przeszedł dalej. W ćwierćfinale turnieju bił się Joseph Bratan, przez wszystkich nazywany czarnym koniem turnieju, wraz z Adrianem Polakiem. Polak wiele razy został znokdaunowany, było widać naprawdę ogromną przewagę fizyczną Bratana, który wygrał w czwartej minucie przez TKO. Następnie mieliśmy jedyną walkę kobiet na tej gali, czyli Murcix versus Paulina Kozłowska, czyli przedstawicielki dwóch różnych obozów po rozpadzie ekipy.
Czemu nie powiedział o tym, o pierwszych walkach?
Murcix była zdecydowanie faworytką tej walki, natomiast finalnie przegrała. Paulina po prostu całą walkę wbiegała w nią z prostymi ciosami. Ale ciekawe jest, co pan wujek Łuki napisał po jej walce. Paulina wygrała, będąc lepszą zawodniczką. Marta starała się robić dymy, trochę według mnie niepotrzebnie. Ciężko było jej dopingować po takich słowach, mimo mojego neutralnego nastawienia do tej rywalizacji. Gratuluję dla Pauliny za walkę oraz za to, że nie dała się sprowokować. Pozory lubią mylić. Według mnie, gdyby Marta siedziała cicho i nie podkręcała dymów, ta walka byłaby nudniejsza niż była. Ale w sumie Łuki sam napisał, że friki to nie jest jego bajka, więc może tego nie rozumieć. Następnie mieliśmy legendarne starcie między Szatanem Marconiem oraz Szeligą. Panowie mieli jeden z najbardziej zadymiarskich programów przed walką.
Natan w sposób ekspercki potrafił tak nacisnąć w czuły punkt Szeligi, momentalnie wpadał w furię.
Czemu to jest plastikowe?
Ale kurwa, patrz, tu masz na przykład wodę, nie?
Kurwa, dobra, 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 ej, ej!
Walkę mieli w boksie, jednakże Szeliga mógł używać jedynie jednej ręki. Mimo wszystko przygotował się dość solidnie, ciągle robił uniki przed Marconiem, aż w końcu wyczekał na dobry moment i po jednej mocnej tubie chwilowo uśpił Natana, wygrywając przez TKO w pierwszej rundzie. Chyba z tą walką widziałem najwięcej memów i przeróbek na TikToku.
Swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
A po walce Natan też stwierdził, że gdyby walka była MMA w klatce rzymskiej, to na pewno by ją wygrał.
Prawda jest taka, że ja bym go rozpierdolił w pierwszej rundzie, gdybyśmy walczyli normalnie w klatce rzymskiej MMA.
Ja mu wierzę. Wracając do turnieju, to w pierwszym półfinale mieliśmy walkę Wiewióra oraz Ferrariego.
<laughs> Ja mu wierzę.
Walka była wyrównana i dynamiczna, jednakże zwycięzcą okazał się Wiewiór.
A czemu nie powiedział o Wronku nic?
Amadeusz kontuzja Ferrari tłumaczył się spiętą łydką i to właśnie przez nią miał przegrać.
Mam walczyć ze skurczem? Nie możemy poczekać 15-20 minut? Niech mi ktoś to rozmasuje? Walka się zaczyna. Idziemy od razu. O kur... Przez pół walki walczyłem z tym skurczem.
Zarzucił też sędziom, że wpuścili go na walkę ze spiętą łydką i nie chcieli mu dać mu czasu na rozmasowanie. Postawił bardzo groźne ultimatum, żeby wrócić do Fame MMA, czyli zwolnienie sędziów i rewanż z Wiewiórem.
Nawet śmiesznie te Konopski komentuje.
Średnio w to wierzę, bo poza galami Fame MMA Ferrari niezbyt kogoś interesuje, chyba że akurat podepnie się pod jakąś głośną dramę. I niesamowite dla mnie jest to, że on zawsze ma jakąś wymówkę. Zawsze jest kontuzja i on jest poszkodowany. Jak przegra, to się wykłóca, że wygrał. Nowoczesny gladiator. W co-main evencie mieliśmy walkę Boxdela oraz Don Kasjo. Panowie przewalczyli pełne 3 rundy i mimo tego, że Boxdel naprawdę nieźle się pokazał i widać u niego progres, to znowu wygrał Kasjo. Dodatkowo Boxdel w wywiadzie u Kaniowskiego powiedział, że koniec tej walki ma być początkiem jego dłuższej przerwy w internecie, ponieważ jest tym wszystkim zmęczony i zagubiony.
Miał być taki finisher, nie? Też chciałem o tym powiedzieć na wywiadzie w Oktagonie, ale zapomniałem, że sobie <laughs> małą przerwę zrobię.
Przerwa od internetu.
Trochę tak, no. Zmęczony jestem, wiesz?
Mnie to na przykład bardzo zdziwiło, jak krótko od Pandory Boxdel wrócił z tą całą serią odbudowy wizerunku, która zresztą bardzo szybko się skończyła. I ciekawie też na wywiadzie zagiął go Kaniowski, wychwytując dużego fikołka w jego wypowiedzi.
Bo dzisiaj to nie ma w ogóle sensu. Podajesz komuś grabę, a on zaraz ci wypierdoli na ciebie taśmę. Ale ja też wyrzucę taśmę.
Poczekaj, stop.
No.
Przecież teraz się kumplujesz z Sylwestrem. Chwilą powiedziałeś, że nie chcesz podawać graby komuś, kto wyrzuca na ciebie taśmy.
A, mocne, mocne.
No nie, nie, to są twoje słowa, to jest mocne.
Się jakby...
Tak, no mocne, mocne. Pojebane, nie?
<laughs> No, w sumie to trochę pokazuje takie coś, że jest, widzisz, no ja jestem zagubiony.
Friendly fire. <laughs>
Boxdel też stwierdził, że gdyby on zrobił materiał na temat tego, co odwalają niektórzy influencerzy, to naprawdę sporo by namieszał w branży. Jednakże nie zrobi tego, bo nie jest takim gościem.
Gdybym ja zrobił materiał o taśmach i pokazał ludziom, co odpierdalają ci influencerzy, nie tylko ci, którzy mówią o mnie, chłopie, to bym zrobił taką, tylko ja nie jestem takim gościem.
Ale potem powiedział, że to zrobi.
Dosłownie 2-3 minuty później powiedział, że nie zamyka furtki na taki materiał i mówi, że może przed przerwą coś takiego by skleił.
No.
Może przed przerwą od internetu ja też wrzucę coś takiego, żeby ludzie poznali, jak to wszystko wygląda.
Nie no, chłopiec. No.
W main evencie mieliśmy finał wielkiego turnieju, w którym wystąpił Józef Bratan oraz Wiewiór.
100 twarzy Paxtona.
Oboje nie zawiedli i dali nam naprawdę zaciętą walkę, którą przez niejednogłośną decyzję sędziów wygrał Wiewiór, zgarniając 1,5 miliona złotych.
A gdzie Tuszol, Wronek i tak dalej?
Natomiast jego wygrana zdecydowanie nie ucieszyła brata Józefa, czyli Alberto, który wściekły wrzucił storiesy, nazywając federację kurami i zarzucając im ustawiany werdykt.
Zabrali nam to kurwa. Ja p***le, człowieku, dominacja szedł jak burza, tutaj była walka trochę wyrównana, ale nie ma chuj, siemanko.
<laughs> Siemanko.
To nie jest kurwa tak, jak tu zostało powiedziane.
Cały ten płacz o werdykt pięknie podsumowuje nam stories z następnego dnia, gdzie Alberto prosi Wiewióra o walkę na fejmie.
Gdzie Filipek, no? Gdzie Malczyński?
Jak chodzi o wynik, to część widzów się z nim nie zgadza, natomiast druga uważa, że jest to zdecydowanie zasłużone. Szczerze, tak, największym wygranym tego turnieju jest dziecko Józefa Bratana, który nareszcie dostanie alimenty. Za drugie miejsce było
Wronek ma 75% na Betkliku, że walka wieczoru zasłużone? No czemu nie? To jest głosowanie widzów. A pewnie drugi jest Tuszol, nie? Więc jakby... No słuchaj. Kurwa, czemu nie zasłużone? Fajnie się pokazał, tak szczerze. No to kto lepiej zawalczył? Która walka była lepsza? Kurwa, zresztą, no wiesz, to nie jest kurwa głosowanie ekspertów, tylko to jest głosowanie widzów. No oni mają najmocniejsze community na tej gali i to tyle i siemano, nie? Wiewiór? Stary, Wiewiór zdobył półtora bani, te 5 dych mu nic nie zmieni, nie? Tuszol lepsza, ale podejrzewam, że jak wygrywa Wronek, a nie Tuszol, to znaczy, że Tuszol przekierował jakby ruch, żeby głosować na Wronka, nie? A trzecia pewnie z Xayoo, nie? Chociaż ta walka no nie była fajna.
500 tysięcy, więc serio, nie ma co płakać, to potężne pieniądze. Jak jesteśmy w temacie fejmu, to każdy zaczął strzelać w Boxdela i wyciągać jego mniejsze bądź większe przewinienia. I nawet pokusił się o to Xayoo, u którego ostatnio Boxdel wystąpił na bitej śmietance, czyli charytatywnej gali, w której udział Boxdela miał w jakiś sposób wybielić jego wizerunek. I tak rzeczywiście się stało, szczególnie że wygrał tam walkę z Marcinem. Natomiast Xayoo na ostatnim streamie zdradził ciekawostkę, czyli to, że Boxdel poszedł na charytatywną galę ze swoim ziomkiem od sterydów i przed walką siedzieli 30 minut w toalecie.
Wyobraźcie sobie, że jedziecie na, <laughs> wiecie, galę charytatywną się pobić z kumplem, nie? Prawda? Bierzecie ze sobą swojego człowieka od high performance'u, rozumiecie, który ma przy sobie całkiem pokaźną torbę i zaraz przed walką idziecie z nim do toalety na 30 minut. Interpretacje zostają wam.
Czyli w skrócie nakuł dupę, żeby na pewno wygrać walkę na charytatywnej gali. Jest to śliskie, szczególnie
Nie ma czegoś takiego, że nakujesz dupę przed walką i na pewno wygrywasz. Więc no, jakby to... Kurwa no, ja rozumiem aspekt humorystyczny, ale prawda jest taka, że wszyscy jakieś wlewy, nie wlewy biorą przed walkami na fejmie, znaczy wszyscy, no praktycznie wszyscy. Bo to parę stówek kosztuje, no chyba, że jakieś mocniejsze, no ale to tak, no masz na delikatne rozszerzenie płuc, na jakieś elektrolity się ładuje, to niekoniecznie są, wiesz, jakieś mocne sterydy, które, wiesz, po których się świecisz na zielono i nie śpisz przez 4 dni. Takie bardziej wzmacniające. Ja nie wiem w sumie, co Boxdel brał przed walką na bitej śmietance. Jest to trochę komiczne. No ale z drugiej strony, kurwa, Xayoo, no, To też coś tam stosujesz, nie?
Patrząc na motyw całej bitej śmietanki, więc w komentarzach ludzie znowu przejechali się po Michale. Ale mnie w sumie trochę bawi to, że Xayoo komuś wypomina branie sterydów i dopingu.
No tak.
Chłop, który z 70 kg na swojej pierwszej walce skoczył o 30 kg w górę, ma problem do drugiego sterydziarza. Było też widać po ostatniej walce Boxdela, że wygląda jak kaktus. Przez wygląd jego pleców ludzie śmiali się, że pierwszy raz na fejmie pojawiła się reklama napisana alfabetem Braille'a. I pewnie jak w porę nie ogarnie sobie hormonów i nie odstawi tych wszystkich środków, to mogą się pojawić ogromne problemy zdrowotne. Nie wiadomo dokładnie, kto go prowadzi i mu rozpisuje cykle, ale plecy Boxdela są chyba największą antyreklamą tego gościa. Teraz pogadamy
Kacper Błoński też strasznie był wyjebany syfami, nie?
o postpandorowych problemach wizerunkowych Sylwestra Wardęgi, które kulminacyjny moment miał przy okazji face to face'a na Fame 20, gdzie dosyć poważny zarzut w jego stronę wysnuł włodarz i 30% udziałowiec Fame'u Krzysztof Rozpara. Ostatni incydent z Beverly, czyli żoną Rozpary, która zadzwoniła na Cage'a z Wardęgą i go zaczęła atakować o Boxdela,
Jak możesz jeszcze raz się przedstawić, bo...
Beverly. Beverly.
chyba dobitnie pokazał, że niezbyt mile widziany jest sam Sylwester. Podczas face to face'a pomiędzy Donem Kasjo a Wardęgą, ten mu zarzucił, że usłyszał od Boxdela, że Wardęga chciał mieć podwojoną gażę za walkę na Fame 19 z Olejnikiem i Fabiańskim, ze względu na zwiększone zasięgi po publikacji Pandory.
Reborn, nie 19.
Więc bardzo dobrze, jakbyś to zrobił, ale nie potem trzymając się z Boxdelem, wyciągając hajs, więcej, nie wiem, za walkę krzyczysz razy dwa.
Tutaj Sylwester się mocno zakręcił, bo odpowiedział, że propozycja dużej kwoty za walkę padła od włodarzy, czyli to nie Sylwester, a włodarze sami go wycenili na taką kwotę.
Dużo.
Spotkaliśmy się w ambasadzie, przyjechał Krzysztof, był Rafał. Ja powiedziałem, że już tak średnio, nie chcę walczyć i oni, że rozumieją, że teraz ja mam bardzo dobry czas w internecie i chcą zaproponować więcej, żeby mnie jakoś przekonać. I dostałem bardzo dobrą kwotę, jeśli chodzi za walkę.
Czyli ty twierdzisz, że to wyszło od ciebie, a że to wyszło od organizacji, taka propozycja wysoka, a nie od ciebie.
Tak, tak. Jeśli włodarze chcą się teraz ze mną skonfrontować, zapraszam na scenę.
Po 2 minutach na scenie pojawił się włodarz Fame, który przedstawił negocjacje w zupełnie innym świetle niż chwilę wcześniej mówił Wardęga i powiedział, że kwota za walkę nie wyszła od nich, a od samego Wardęgi, którego wprost zapytali się, za ile zawalczy.
Padło pytanie z naszej strony, za ile jesteś skłonny zawalczyć teraz?
Tak, i podałem pewną kwotę i wy na nią od razu przystaliście.
Że on nie musiał negocjować wyższych stawek, bo włodarze zaproponowali mu więcej niż chciał.
Ja powiedziałem, że już tak średnio, nie chcę walczyć i oni, że rozumieją, że teraz ja mam bardzo dobry czas w internecie, że jest duże zainteresowanie moją osobą i chcą zaproponować więcej, żeby mnie jakoś przekonać. I dostałem bardzo dobrą kwotę.
Powiedział też, że próbowali negocjować kwotę w dół, na co Wardęga się nie zgodził, argumentując to m.in. swoimi zasięgami.
No, z tym od razu do mnie powiedział. Próbowaliśmy jednak trochę negocjować.
Nie, od razu klepnęliście to tego samego dnia, co było dla mnie szokiem, bo liczyłem, że rzucam wręcz zaporową.
Nie?
Zgadzam się, że tego samego dnia zaakceptowaliśmy kwotę. Dobrze, mamy szybko decyzję, ale jednak próbowaliśmy tą kwotę zbić.
Mało kto chyba zauważył, że Wardęga w ciągu tych 3 minut zaprzeczył sam sobie, Bo kiedy pojawi się rozpara, to już w pierwszym pytaniu Wardęga przyznał się, że pierwszy rzucił kwotę i oficjalnie potwierdził, że nie zgodził się na niższą stawkę, którą próbowali wynegocjować włodarze. Mam wrażenie, że Wardęga chciał za bardzo krystalicznie wypaść i nagiął niepotrzebnie rzeczywistość, co obróciło się przeciwko niemu. Dużo ruchów Wardęgi w ostatnim czasie ma wpływ na jego wizerunek, czy to ponowna współpraca z Boxdelem, czy właśnie taka nieudana konfrontacja na face to face w Fejmie. Ja póki co obserwuję i sam jestem ciekawy, jak to wszystko się rozwinie. Ciekawe jest też to, że Wardęga powiedział, iż federacja zaproponowała mu wyższe wynagrodzenie za walkę, ponieważ jeśli on lub Konopski nie zawalczy, to federacja się rozpadnie.
Zaproponowali jeszcze więcej, żebym zawalczył, bo twierdzili, że jeżeli ja nie zawalczę, to ich cały biznes upadnie, że muszę zawalczyć albo ja, albo Konopski, bo inaczej ten biznes może paść. I to też były słowa Andrzeja, którego i ty szanujesz, i ja szanuję.
To ja
Sylwester potem odniósł się do całej sytuacji na live'ie, gdzie m.in. zdziwił się, że Kasjo znał jego stawki i zasugerował, że jego powrót do Fame ma go podkopać wizerunkowo.
Dawid, na przykład przekmin takie coś. Jak myślisz, kto podał Kasjuszowi moje stawki? Bo są dwie strony, które mogą znać zapis umowy i które widziały umowę.
A także zapowiedział, że to nie jest jeszcze koniec jego sprzeczki z federacją, gdyż za jakiś czas dowiemy się, dlaczego nie chciał się wypowiadać.
No ja na razie się nie chcę wypowiadać co do fejmu. Za jakiś czas będziecie widzieli, dlaczego się nie chciałem teraz wypowiadać i tak dalej. Na spokojnie.
A to ja to wiem.
<laughs> Nie jestem ani naiwny, ani głupi. O.
Znając Druida, podejrzewam, że te całe negocjacje z Fame'em, które odbyły się w siedzibie Goatsów, mogły zostać nagrane. Na live padł też mój temat, gdy Sylwester powiedział, że mi również zaproponowano niewiele mniej niż jemu za walkę.
O kilka procent niższą ofertę w ogóle na start również dostał Konop.
I potwierdzam, że taka rekordowa propozycja padła. Miałem zaoferowane 1 400 000 złotych netto. Teraz ludzie musieli stoczyć 3 walki na jednej gali i pokonać kilkunastu innych zawodników, żeby dostać 1,5 miliona. Mi proponowali praktycznie takie same pieniądze, mogłem wybrać dowolnego przeciwnika.
Okej.
Żul jakiejś spod żabki. Ale odmówiłem, bo mimo że mógłbym za to kupić 2 albo 3 mieszkania, nie chciałem wiązać się z fałszywym środowiskiem dookoła Federacji Fame, a szczególnie w jakikolwiek sposób biznesowo wiązać się z Boxdelem, kiedy dopiero co miała miejsce gigantyczna afera między innymi wokół jego osoby. Po prostu moralnie kompletnie by to ze mną nie grało i pewnie
Nie no, nie, no nie, no nie, no nie, no tak to nie mów, no nie, no.
wielu z was by się na mnie zawiodło, bo wyglądałoby to, jakbym wykorzystywał aferę tuszowaną przez kilkanaście lat do wyciągnięcia sobie rekordowej stawki.
No.
Jak to powiedział pan Władysław Bartoszewski, są
Znaczy, najprawdopodobniej dostał taką ofertę, nie? Bo pamiętajcie jedną rzecz, bo jeśli Konop by się zgodził na walkę, jeśli Konopski by się zgodził na walkę za 1 400 000, to Konop by się bił, a Wardęga byłby jako prowadzący, więc de facto mieliby dwie osoby. Ale z racji tego, że Konop nie chciał, to pewnie wyszli z założenia, że Wardęga jako prowadzący im nie wystarczy, więc musi jeszcze walkę zrobić, nie?
rzeczy w życiu, które warto i są rzeczy, które się opłaca. I nie zawsze to, co warto, się opłaca i to, co się opłaca, warto.
Bardzo ładna sentencja, tak, no. I teraz jest pytanie odwrotne do Konopa. Czy warto było szaleć tak? Nie wiem, no ciekawe, ciekawe, to jest wszystko fajne, no.